Płyta indukcyjna Miele K M siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć F L jest wyposażona w elastyczne strefy grzejne oraz w szereg dodatkowych rozwiązań ułatwiających codzienne gotowanie. Oto jej najważniejsze parametry i funkcje. Płyta ma szerokość sześćset dwadzieścia milimetrów i może być zamontowana na dwa sposoby: na blacie lub wpasowana w blat kuchenny i zlicowana z jego wysokością. W każdym z tych wariantów wygląda bardzo elegancko i jest również prosta do utrzymania w czystości. W płycie zastosowano cztery strefy grzejne z dwoma obszarami grzejnymi PowerFlex. Obszary PowerFlex automatycznie łączą się w jeden powiększony obszar grzejny, gdy umieści się na nich większe naczynia do gotowania, na przykład dużą patelnię albo brytfannę. Nie ma potrzeby włączania osobno wszystkich stref, ponieważ płyta wykrywa wielkość naczyń automatycznie, co przekłada się na efektywne wykorzystanie energii i szybsze, wydajniejsze przyrządzanie różnych potraw. Funkcja Stop and Go umożliwia jednoczesne obniżenie mocy wszystkich włączonych stref grzejnych do pierwszego poziomu. Dzięki temu płytę można pozostawić bez nadzoru i bez obaw, że gotowane jedzenie przypali się lub wykipi. Po powrocie należy tylko wcisnąć jeden przycisk, który reaktywuje wszystkie ustawione wcześniej poziomy mocy. Gdy funkcja Stop and Go nie zostanie dezaktywowana w ciągu jednej godziny, płyta automatycznie się wyłączy. Aby zwiększyć moc pola grzejnego, wystarczy wybrać funkcję Booster. Sprawdzi się ona przy gotowaniu wody na makaron lub wtedy, gdy chcemy szybciej podgrzać potrawy. Wybrane strefy płyty są wyposażone w funkcję Twin Booster. Dzięki niej cała moc indukcji koncentrowana jest na jednej strefie grzejnej zamiast na dwóch. Można też samodzielnie określić poziom mocy strefy. Płyta pozwala również na indywidualne rozdzielenie mocy, dzięki czemu można dostosować ją do różnych przyrządzanych potraw. Funkcja podtrzymywania ciepła powoduje, że posiłki będą miały odpowiednią temperaturę nie tylko bezpośrednio po ich przyrządzeniu, ale również przez dłuższy czas. To praktyczne rozwiązanie, które sprawdzi się szczególnie wtedy, gdy planuje się podać obiad później lub organizuje się przyjęcie. Dzięki temu potrawy będą ciepłe i gotowe do serwowania. Płyta indukcyjna K M siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć F L to płyta do zabudowy, która oferuje wiele praktycznych funkcji i elastycznie dopasowuje się do potrzeb użytkownika. Dzięki temu gotowanie staje się wygodniejsze, szybsze i przyjemniejsze.